Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, a to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Zaufaj znakom, one poprowadzą Cię w kierunku szczęścia i spełnienia. Udanej podróży. Świat do nas mówi cały czas. Szepcze, krzyczy. Czasami spotykamy osoby, które dają nam odpowiedź na nasze pytania, takie głęboko ukryte. Czasami nagle pojawia się jakaś książka, film, wiadomość, która jest przeznaczona dla nas, która jest odpowiedzią na nasze pytania. Ale nierzadko jesteśmy nieuważni. Pędzimy, biegniemy i nie zauważamy tych znaków ze świata, tych informacji, które przychodzą do nas w dziwnej czasami formie. I dlatego dzisiaj świat mówi: usłysz, zobacz, dostrzeż te znaki. One cały czas płyną w Twoim kierunku. Życzę owocnego dnia, to jest Message for You i do zobaczenia już wkrótce.